Dzień dobry, jesteśmy w Busku-Zdroju jako kandydaci e, Koalicji Obywatelskiej. Dzisiaj kolejny dzień kampanii, tym razem na targu. E, rozmowy, e, rozdawanie materiałów, a przede wszystkim wysłuchiwanie ludzi w ich żalach, w ich pretensjach, ale także w ich nadziejach, bo prawdę mówiąc, większość rozmówców ma poczucie, że generalnie sprawy w kraju w dziwnym kierunku idą i mówią nam to wprost. Nie wiem, czy się ze mną zgadzasz, ale
Zgadzam się w stu procentach. Zgadzam się w stu procentach. Witam serdecznie lidera naszej listy Koalicji Obywatelskiej, pana Bartłomieja Sienkiewicza, w przepięknym naszym mieście, w przepięknym miejscu, gdzie ludzie dokonują różnych transakcji. Mam nadzieję, że to spotkanie będzie udane.
ja tylko chcę powiedzieć, że dla mnie jeszcze wizyta w Busku ma dodatkowy taki osobisty wymiar, bo tu mieszkał, tu działał e, poseł ziemi świętokrzyskiej Konstanty Miodowicz, mój przyjaciel, bardzo bliski od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, od roku powstania Solidarności. E, jego tragiczna, przedwczesna śmierć e, spowodowała, e, no co to dużo mówić, no taką wyrwę i w tej ziemi, i w sercach jego przyjaciół i znajomych. E, wspominam go często i w przemówieniach, i w trakcie pobytu i spotkań na przedwyborczych w ziemi świętokrzyskiej. Dla, także dla mnie Busko jest emocjonalnie bardzo istotnym punktem na mapie ziemi kieleckiej. E, I będę o nim pamiętał cały czas w czasie tego pobytu i potem.